Mapa Kultury to interaktywny portal prowadzony przez Narodowe Centrum Kultury. Piątkowe wydanie Mapy Kultury w telewizji Łódź poświęcone jest głównie kulturze. Dzień dobry, Martyna Sztaba.
It's a hot, deep night. I am high on liquid dreams. Everything around me is everything I need. I am floating on an endless sea of time. What a sweet, sweet song it pours into my heart. And I don't miss you. Can you hear me breathing? I am free of you. Finally. It's a hot, deep night. The city is asleep. Cats on the roofs are dancing with the stars. You won't reach me here. However long your arms, the game is all over. You don't deal the cards. And I don't miss you. Can you hear me breathing? I am free of you. Finally.
Maciej Werk, dyrektor festiwalu Sound Edit, organizowanego w Łodzi, ale także muzyk, chyba przede wszystkim muzyk. 14 września...
Witam. To mogę sprostować?
Proszę.
Artysta. Muzycy to grali ze mną na scenie teraz tydzień temu. Wojtek Pilichowski i jego muzycy to są muzycy, ja nie.
Przepraszam, też nie wiedziałam, że jakby to jest takie ważne, ale masz rację.
<laughs> Bardzo ważne, bo muzyk to jest ktoś, kto po prostu potrafi grać, ja nie potrafię.
W takim razie artysta, który 14 września miał premierę swojej płyty Songs That Make Sense.
Gdzie mogę pokazać ten zacny album?
Właśnie w ten weekend graliście koncert w Warszawie na targach muzycznych, co jest grane w Teatrze Dramatycznym. Właśnie z tej okazji to był taki koncert podsumowujący jakby te parę miesięcy od ukazania się płyty.
Właściwie to był koncert marzeń. Cała ta płyta to jest spełnianie marzeń i spełnione marzenia, a koncert było tyle spełnieniem marzeń, bo wszyscy ci, którzy tu się pojawili, oprócz Anity, którą widzieliśmy w teledysku, pojawili się też na tym jedynym koncercie, na razie jedynej odsłonie koncertowej albumu Werk Songs That Make Sense. Był Mark Lanegan, który miał dziurę w trasie pomiędzy Budapesztem a Zagrzebiem, czy jakoś tak, zamiast odpocząć sobie w hotelu gdzieś tam na Bałkanach, to przyleciał do mnie i zaśpiewał utwór Long Cold Race. Był Chris Olej, była Natalia Fiedorczuk, Kuba Koźba oczywiście, Asia Prykowska, chyba wszystkie, Misia Furtak, Stres B. No i oczywiście Wojtek Pilichowski ze swoim zespołem. I to takie wspaniałe dla mnie w ogóle zakończenie roku i bardzo się cieszę, że to się udało. To było zarejestrowane, prawdopodobnie będzie z tego jakieś wideo i na pewno w Trójce będzie retransmisja, radiowej Trójce tego koncertu.
A czy artyści, których zaprosiłeś do współpracy na tej płycie, to były też jakby kontakty, które nawiązałeś chyba wcześniej na festiwalu Sound Edit? Czy to ci się tak przekłada, że jakby zapraszasz również osoby, z którymi w przyszłości chciałbyś współpracować?
Nie da się tych rzeczy rozdzielić. Zarówno Sound Edit, jak i moja działalność artystyczna jest tak naprawdę ze sobą ściśle powiązana, bo to się robi 24 na dobę, tym się po prostu jest i tym się żyje. To, że na przykład Chris Olej przyjechał na Sound Edit w 2010 roku, istotnie zaowocowało tym, że śpiewa też na tej płycie i był na koncercie. I widzę się z nim za półtora tygodnia w Trójmieście, bo przyjeżdża na imprezę Space Fest. Pracujemy nad innymi pomysłami. To, że Tim Simenon, którego znam ponad 6 lat osobiście, producent Altry Depeche Mode, w tym roku otrzymał nagrodę Człowieka ze Złotym Uchem na festiwalu Sound Edit, produkował utwór Kart na albumie Songs That Make Sense. I dzisiaj rozmawiałem z jego menadżerem i moim też znajomym a propos przyszłych działań na Sound Edit. To wszystko się łączy. To nie ma tak, że to wszystko jest zrobione z miłości do muzyki i fakt, że ci ludzie, którzy tutaj zaszczycili mnie swoją obecnością na albumie, zrobili to z tego głównie powodu.
Ale tak olbrzymi projekt, jakby zebrać tyle osób, chyba będzie świadczyło o tym, że jakby nie często będziecie się spotykać na takich wspólnych koncertach, więc prawdopodobnie ten w Warszawie to był
A i na herbatkę czasami trudno się spotkać.
na herbatkę, tak, ale na koncert dla publiczności to był jeden jedyny, czy planujecie wspólnie jeszcze później zagrać?
W tej odsłonie z właściwie wszystkimi gośćmi tej płyty to jeden jedyny, natomiast ponieważ doskonale nam się grało i komunikuje nam się z Wojtkiem Pilichowskim i z jego zespołem, z Żabą i z Bubu, mamy taki pomysł, żeby zrobić jakąś małą trasę w przyszłym roku na przełomie, powiedzmy, stopnienia śniegów, które mam nadzieję nie nastąpią, ale mówię o marcu, kwietniu jakoś tak.
Masz Łódź na liście?
No cały czas mam Łódź na liście. W każdej, że tak powiem, mam nadzieję, że Łódź też ma mnie na liście.
Pewnie. A mam jeszcze jedno pytanie, bo chyba taka zabawna historia wam się przytrafiła zupełnie przypadkowo, ponieważ teledysk, który przed chwilą oglądaliśmy, nakręcił Zbigniew Rybczyński i poszła w eter i w ogóle w informacjach jakaś taka nieprawdziwa informacja, że to jest Zbigniew Rybczyński, laureat Oscara. To jest przecież zupełnie inny Zbigniew Rybczyński.
Znaczy, ja pracowałem ze Zbyszkiem Rybczyńskim, tym, nie tym od Oscara, tylko tym od teledysków dwóch Hedone, trzech Hedone i dwóch projektów Werk, bo mogę zdradzić, że jeszcze zrobiliśmy teledysk do utworu Down z Kubą Koźbą, który będzie trzecim singlem z albumu Songs That Make Sense i pewnie wyjdzie jakoś tam po świętach, a raczej na początku roku. Ja Zbyszek Rybczyński, zawsze był ten problem, że kiedy mówiłem, że teledysk robi Zbyszek Rybczyński, wszyscy gdzieś tam to podchwytywali, że to jest ten człowiek od Oscara. A ponieważ ja nie mam czasu, żeby sprawdzać każdą notkę prasową, jaka trafia do mediów w Polsce, no to okazało się, że jeden z portali napisał, że to ten człowiek od Oscara. No,
I wszyscy to powtórzyli. A to są dwie zupełnie inne osoby.
nie wiem, no ale właśnie nie wiem, czy to jest zabawne. Dla mnie to jest raczej smutne, że
Nie, to w ogóle nie jest zabawne. Nie masz racji, po prostu ja tak, wiesz, rzuciłam, że to jest zabawne, ale ja też poznałam Zbigniewa Rybczyńskiego, właśnie twojego operatora i tak, i reżysera.
ja poznałem obydwu. Ten od Oscara opowiadał mi świetną...
I to jest strasznie w ogóle zdolny młody chłopak.
I ten drugi też jest zdolnym młodym chłopakiem, a co najważniejsze, wypalił papierosy, które należały do Johna Lennona i o tym żeśmy rozmawiali. Gitanesy z Yoko Ono.
Pewnie. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję, zapraszam oczywiście Songs That Make Sense jest do kupienia, wspaniały to album, bardzo go polecam.
Dzisiaj Rymorliktando w king size. Mamy tak naprawdę dwa poważne egzaminy. Pierwszy dyktando przygotowane przez Łukasza Rostkowskiego-Luka, drugie już dla prawdziwych twardzieli, powiedziałbym gladiatorów ortografii, dyktando przygotowane przez Radę Języka Polskiego.
Po tych dyktandach wy mnie nie będziecie kochać, ale ja was będę kochał tak bardzo i tak długo, aż wy mnie w końcu pokochacie.
Normalnie te, pomocnik krasnale jesteśmy, my bardzo pomagamy.
Mleko, dwa mleka zsiadł.
No zsiadł, dwa mleka, no.
No siadł.
Zsiadło się, wzięło, samo się zsiadło, a wszyscy mówią, że to on.
Nie tam siamo, mleko pomógł, no.
No jak pomógł, no właśnie pomógł, żeby się nie zsiadło, a wszyscy mówią, że to przez niego skwaśniało, no.
Gdzie on nawet tam nie był w pobliżu? On stał no trochę z boku garnka, ale...
No trochę z boku, dlatego tamci powiedzieli, że to jego wina, no.
No ale ja go tam nie widziałem prawie w ogóle.
No też właśnie mówię, że on tylko pomagał.
Nie kłóćcie się, przecież dyktando jest.
Cicho.
Mikrotortur murnął.
Mikrotortur murnął. Chochliki, fik. Chochliki, fiki, tortu wursunął. Chochliki, fiki, tortu wursunął.
Ale co to za śmichy chichy? Niby Belfer parękroć spojrzał spode łba na hurmę chachających się huncwotów. Mój speech to nie chocki klocki ani fendesieklowy wszystkoizm, tylko mega serio ekstra wykład.
Luka było trudne, bo mówił niewyraźnie po prostu i dyktanda, znaczy nie, to moje zdanie, ale po prostu niektórych wyrazów nie sposób było, mimo tego, że później się domyśliłem, co to był za wyraz, no to już było trochę jakby za późno i to no, faktycznie trzeba być bardzo szybkim i rozumieć Luka. Pani doktor mówiła wolno i tak, że można było to wszystko zapisać. Nie było takie, to drugie nie było takie trudne. To pierwsze było trudne tylko ze względu na to, że po prostu było niewyraźnie.
Proszę Państwa, dzisiaj pecyna z żeberkiem.
Pecyny.
Przepraszam, pecyny.
<laughs>
Ja dzisiaj mam w ogóle jakiś dzień pomyłek.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Co to są pecyny?
To jest dla ciebie jakby abstrakcyjna historia, ja to szybko opowiem. Pecyny to jest podobna rzecz do tak zwanych prażochów. Czyli gotujemy ziemniaki w niewielkiej ilości wody, jak są już miękkie, to je przeciskamy przez praskę. Razem z tą wodą to wszystko zostaje i zasypujemy na kilogram ziemniaków 250 gramami mąki żytniej.
Mhm.
Ubijamy to tłuczkiem, taką pałką i formujemy łyżką. Natomiast ja zrobiłem, wiesz, takie wrzecionka i to jest taka typowa łódzka rzecz, taki zapychacz, taka bardzo dobra kluska, czyli taka sparzonej mąki z ziemniaków.
Maciek, ale ty też powiedziałeś jeszcze, zostając przy tych kluskach, powiedziałeś, że to jest jakaś abstrakcyjna historia, której jako dziewczyna z Dolnego Śląska nie zrozumiem.
Nie, bo ciebie pytałem, bo pytałem się ciebie, czy wiesz, co to znaczy pecyna w Łodzi. To się mówi pecyna, to jest na głowę. Jest takie brzydkie powiedzenie, czy chcesz w pecynę. <laughs> I to nie wiedziałaś, o czym mówię w ogóle.
Tak.
To wszystko zapiekę z twarożkiem. Do tego przygotowałem żeberka jarmarczne. One się różnią tym od innych, że na końcu tego prużenia tych żeberek dodawane są kiszone ogórki. I dzisiaj, chociaż tego w przepisie już nie ma, znalazłem takie coś. To są ogórki faszerowane kiszoną kapustą. I to nam się doskonale skomponuje Mają taki winny posmak.
A doprawiasz jakoś tę kapustę? Nie, bo już tu
Nie, nie, nie. Wiesz, ja to kupiłem. Mam taką panią, która sprzedaje takie różne dziwne rzeczy. Między innymi na przykład widziałem dzisiaj paprykę, która też jest faszerowana kiszoną kapustą. I wiesz, to są tak naprawdę, na dzisiaj jest bardzo zimno już się zrobiło. Bardzo kaloryczne jak zawsze u mnie, wiesz. I no zresztą łódzka kuchnia taka jest. Trochę podobna jest do śląskiej właśnie pod tym względem. I myślę, że to danie idealnie się będzie dużo i tanio i będzie się dobrze komponowało na talerzu.
Dzięki. A już jutro, od jutra Łódź stanie się niekwestionowaną stolicą sztuki choreograficznej. Aleksandr Azarkiewicz, dyrektor Międzynarodowego Konkursu Sztuki Choreograficznej imienia Sergiusza Diagilewa. Dzień dobry, Aleksandrze. W ogóle cieszę się, że udało ci się wpaść, bo przecież jutro otwieracie, rozpoczynacie konkurs.
Dzień dobry, witam.
Ty ponoć nie śpisz od 2 dni.
No tak, no cały czas jesteśmy w amoku organizacyjnym. Właśnie przyjechałem z Warszawy, spotkałem przewodniczącego jury Władimira Wasiliewa. To jest mega gwiazda światowego baletu, która już jest w Łodzi. Łódź już, można powiedzieć, dzisiaj staje się stolicą światowej choreografii, ponieważ wszystkie choreografowie i tancerze z 15 państw świata przyjechali już do Polski. A więc niektórzy dojeżdżają z Warszawy, z lotniska do Łodzi, ale już większość próbuje w teatrze muzycznym. Także od rana do nocy, od 6 już byłem w drodze.
Próby?
Tak, także jesteśmy cały czas, oczekujemy również, tak jak i widz, który przyjdzie jutro do teatru, jutrzejszego dnia i mam nadzieję, że jutro będzie bardzo fajnie i bardzo pięknie.
Prześledziłam listę uczestników, którzy zakwalifikowali się do konkursu i zauważyłam, że olbrzymia część, nie wszyscy, ale spora część uczestników to są ludzie z Europy Wschodniej. Czy to jakby może nam posłużyć za jakiś wniosek?
Ja myślę, że powinniśmy być dumni, ponieważ jesteśmy częścią Europy, która najbardziej chyba ma w swojej krwi potencjał do wokalu, do tańca i myślę, że dlatego jesteśmy w Polsce lub w Rosji lub w republikach byłego Związku Radzieckiego. Bardziej mamy, to chyba to jest nasza natura taka, tańczyć, śpiewać, więc wydaje mi się, że tak to rozumiem. Nie mogę tego wytłumaczyć, ponieważ dlatego, że wydaje mi się, że to jest coś, co charakteryzuje wschodnie części Europy, jeżeli mówimy oczywiście o tą dziedzinę.
Też ja bardzo często w zjawiskach kultury szukam rzeczy, które są robione na różnicy, a nie na podobieństwie. To, co mnie zaciekawiło w tym konkursie, to jest jakby skupienie się na osobie choreografa, który zazwyczaj, wydaje mi się, jest jakby pomijany w ogóle w jakiejś takim całej maszynie promocyjnej, całej machinie promocyjnej. Jakby znamy zawsze reżysera, znamy, nie wiem, całkiem możliwe, że nawet producenta, a choreograf to jest jakoś tak pomijana osoba. Całkiem możliwe, że to jest w ogóle kwestia mojej ignorancji, ale popraw mnie, jeżeli się mylę.
Wydaje mi się, że w dniu dzisiejszym choreograf jest dosyć ważnym zawodem, zawsze był ważnym zawodem, jeżeli mówimy o dziedzinie, o sztukę sceniczną. Natomiast na pewno być może skromniej postrzegany jest, aczkolwiek jest mniej być może dobrych rzeczy, jeżeli mówimy o spektakle choreograficznym, być może mniej reklamy mamy też, jeżeli mówimy o twórców tej dziedziny i dlatego ten konkurs służy, żeby wypromować, żeby pokazać, że ta dziedzina jest bardzo ważna, ta dziedzina jest bardzo piękna, ta dziedzina jest również przyszłością baletu, nie tylko baletu, teatru, tańca i dlatego zawód choreografa trzeba wspierać, promować i nagradzać choreografów.
A jak patrzysz tak na całość w ogóle baletu, jakby współczesnego baletu, to czy jesteśmy w stanie wyróżnić konkretne nurty, czy są jakieś konkretne mody, które powinniśmy znać, nie wiem, nazwiska, techniki, czy cokolwiek, co jakby pozwoli nam się zbliżyć do współczesnego baletu?
Mnie się wydaje się, że być może odpowiedź moja będzie dosyć prosta. Wydaje mi się, że trzeba być zawsze sobą, trzeba po prostu być indywidualnością i to zawsze jest coś, co powoduje, że dane dzieło jest ciekawsze niż będziemy patrzeć, co się dzieje się naokół i kopiować to, co już robią znane osoby. Wydaje mi się, że zawsze to coś, co jest w nas, to coś, co możemy zaproponować, jest o wiele cenne niż to, co może być w każdym teatrze podobno. I ja jestem za indywidualizmem, więc choreograf musi...
Aleksander, to jest jakby najlepsza puenta, jaką mogłam sobie wyobrazić.
Dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Jesteście nienormalni! Wszyscy! Wszyscy jesteście nienormalni! Co do jednego wy jesteście nienormalni, wy się musicie leczyć, wy psychopaci, wy psychopaci, wy psychopa, pa, psychopa, pa, pa!
Od razu, od razu, od razu poszliśmy do łóżka. On był stary, był stary, był stary, był stary, był Śmierdział, śmierdział, wzbudzał we mnie obrzydzenie, ale ja udawałem. Ja udawałem, bo ja przecież chciałem tańczyć.
Kamil Maćkowiak, aktor, prezes Fundacji Kamila Maćkowiaka, odtwórca od kilku lat roli Niżyńskiego.
Witam.
Jak sobie tak próbowałam przypomnieć w ogóle historię Niżyńskiego, bo dla mnie to jest fascynująca postać oczywiście, szczególnie ten epizod związany ze Świętem Wiosny z 913 roku, kiedy przecież publiczność zupełnie nieprzygotowana na taki rodzaj spektaklu wyszła z premiery.
Mhm. Mhm.
Wyszła z premiery i tak to zaczęło w ogóle muzykę nowoczesną i nowoczesną choreografię. Czy to by się kiedyś zdarzyło, że ludzie jakby wyszli ze twojego, co byłoby tak naprawdę przecież wielkim komplementem?
<clears throat> To znaczy <clears throat> w przypadku choreografów to jeszcze, chociaż to też ich sztuka żyje wraz z nimi, znaczy w przypadku aktorów ich sztuka żyje wraz z nimi bardziej niż w przypadku choreografów. To znaczy my możemy dzisiaj odtworzyć choreografię Niżyńskiego i uznać, że to jest na dzisiejsze czasy, że dzisiaj zostałoby to docenione, a wcześniej jakby przekraczało epokę. Natomiast w przypadku aktorstwa no nikt nie odtworzy, więc gdyby mnie to spotkało, to <laughs> raczej nie przyjąłbym tego jako dobrą monetę. Zdarza się, że ludzie wychodzą oczywiście. Zdarza się, że nawet na Niżyńskim zdarza się, że panie, tam jest parę ostrych słów, wszystko usprawiedliwia moim zdaniem choroba psychiczna i autentyczny zapis Niżyńskiego. Natomiast nie zdarzyło mi się zrobić nic tak odważnego, żeby tak po prostu gremialnie widownia wyszła. Szkoda.
A widziałeś w zeszłym roku w Operze Narodowej była rekonstrukcja Święta Wiosny?
Nie widziałem, ale widziałem już, to nie jest pierwsza rekonstrukcja Święta Wiosny.
Tak. Mhm.
I oczywiście jakby nie dziwię się, że minęło 100 lat. I
Ty wiesz, że minęło 100 lat i ja oglądałam ten spektakl i byłam w ogóle zaskoczona, jak sama jestem w ogóle nieprzygotowana do tego. To jest naprawdę trudne.
jak to dzisiaj, znaczy muzycznie to nadal jest moim zdaniem, to są Himalaje takie dla percepcji i dla tancerza też, to jest bardzo trudne, tam się zmienia rytmizacja cały czas, to jest bardzo, ja jakby nie jestem już tancerzem od wielu lat, ale wyobrażam sobie, że to musiało być naprawdę, zresztą to nie jedyna choreografia Niżyńskiego, która przekroczyła epokę. Wszystkie jego prace, było ich kilka, mocno przekroczyły próg percepcji widzów początku XX wieku.
A aktorstwo jakoś przestaje ci wystarczać. Założyłeś fundację, jesteś jej prezesem. Po co ci fundacja?
Właśnie po to, żebym robił rzeczy, których nie mogę zrobić w instytucji, w której pracuję, czyli w Teatrze Jaracza, lub żeby też być troszkę bardziej niezależnym, chociaż okazało się to <laughs> na razie bardzo trudnym wyzwaniem, przede wszystkim w dobie kryzysu, zakładanie fundacji, która ma w statucie, jakby jest sfokusowana na działalność kulturalną.
Mhm.
Ja mam czasami naprawdę jakby taki moralny dylemat. Ja nie jestem już dwudziestolatkiem, kiedy zbieram pieniądze i wyciągam pieniądze od ludzi i myślę sobie, że te pieniądze mogłyby, nie chcę wyjść na kabotyna teraz, ale trafić, nie wiem, dla chorych dzieci czy dla nawet chorych zwierząt bezdomnych. I tak czasami sam sobie zadaję pytanie, to po co ta kultura, czy ona jest naprawdę tak ważna? Czy...
Ale nie zadawaj sobie takiego pytania, bo jakby to nie jest tak, że jeżeli jakby dostanie kultura, to nie dostaną biedne dzieci. Biedne dzieci są super ważne, ale to kultura nas buduje.
Ja wiem, ja też tak myślę, tylko że spotykam się z tym, że z taką ścianą, nawet bym się powiedział, że miałem nadzieję przez ostatnie lata tego, co zrobiłem w teatrze, powiem o jakichś nagrodach, o tym, co spotkało Niżyńskiego, że będzie mnie legitymizować to, co zrobiłem jakby w świecie artystycznym. Ja nigdy nie byłem w show biznesie.
Mhm.
Bo takie było moje założenie od dziecka, że chcę być artystą, a nie chcę być celebrytą. Natomiast dzisiaj przy potencjalnych spotkaniach ze sponsorem mam wrażenie, że ważniejsze jest to, czy grałem w jakimś serialu, czy mam tak powiem, mordę z ekranu, czy nie. I to jest strasznie frustrujące dla prezesa fundacji, która ma dosyć takie, może bez przesady, bo ja bym chciał stworzyć teatr ambitny, lecz komercyjny. Ja nie chciałbym stworzyć spektaklu, z którego wszyscy wyjdą. Ja muszę utrzymać się z biletów jakby co, więc... <laughs> Natomiast nie chciałbym, żeby to...
Czyli to jest jakby twój główny cel, jakby twoim głównym celem tam na końcu za parę lat jest prywatny teatr.
Nie wiem, czy prywatny teatr w sensie fizycznej struktury, ale na pewno robienie własnych inicjatyw.
Mhm.
Robimy...
Czyli chcesz być swoim producentem.
Tak, tak.
Mhm.
Ja cały czas jestem na etapie zbierania, niestety to trwa dłużej, niż bym chciał, pieniądze na mój nowy monodram Diva, który chcę zrealizować autonomicznie.
Czytałam o tym, co to jest.
To jest moja praca. To znaczy, to jest w ogóle spektakl, który będzie powstawał, jak już zamkniemy budżet i będziemy mieli pewność, że możemy zrobić, bo niestety nie jest to tani spektakl, to znaczy nie jest to spektakl, który zamyka się do krzesła i to jest spektakl multimedialny, to jest spektakl, który będzie wymagał sporej oprawy i przede wszystkim chciałbym też postawić na promocję, bo chciałbym ściągnąć do teatru widzów, którzy nie są wiernymi teatralnymi widzami, bo ja mam takich widzów w Jaraczu, którzy przychodzą na spektakle po 20 razy. I ci widzowie przyjdą i bardzo fajnie, natomiast chciałbym zawalczyć o to, żeby w Łodzi tak troszeczkę więcej pozyskać tych widzów. Będę grał kobietę. Natomiast jest to mój autorski projekt, ale będą uczestniczyć też łodzianie w realizacji scenariusza i o tym, jak już będziemy bliżej tego, to o tym po prostu powiem.
Kamil, jakby dziękuję za to, że wpadłeś, to na pewno, ale za to, że przypomniałeś o tym, że kultura też się liczy.
Dziękuję, że mnie zaprosiłaś. <laughs> No ja będę o tym przypominał, a szczególnie kiedy dostaniemy prawo do 1%.
Pewnie. Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Mapa Kultury poleca. Koncert akustyczny Rejana Sokasza oraz wystawa jego zdjęć. 1 grudnia, godzina 20, Klub Szafa. Międzynarodowy konkurs sztuki choreograficznej imienia Sergiusza Diagilewa. 1-2 grudnia, Teatr Muzyczny. Prapremiera spektaklu Ballady i romanse według Ignacego Karpowicza, 1 grudnia, godzina 17, Teatr Pinokio. Piąty Festiwal Filmów Antydepresyjnych Relanium, 1 grudnia, godzina 19, Klub Mandala.
Spotkanie z Bogusławem Chrabotą, autorem książki Mistyka pustyni. 1 grudnia, godzina 16, Litera Cafe. Prapremiera spektaklu Dyplom z miłości, 2 grudnia, godzina 19, Teatr Studyjny. Kuratorski cykl Weroniki Szczawińskiej Niepoważne media, 3 grudnia, godzina 18, Teatr Powszechny. Koncert zespołu Kwartludium, 4 grudnia, godzina 19, Filharmonia Łódzka. Spotkanie z Renatą Dymną, autorką książki Kobieto, Boski Diable, wywiad z Adamem Hanuszkiewiczem. 4 grudnia, godzina 18, Teatr Powszechny. Spotkanie z Adamem Mazurem, autorem książki Decydujący moment – nowe zjawiska w fotografii polskiej po 2000 roku. 6 grudnia, godzina 18, Miejski Punkt Kultury Prekser. Salon Ciekawej Książki, 7-8 grudnia, Międzynarodowe Targi Łódzkie. Premiera spektaklu Kobiety ukryte sprężyny jestestwa Teatru Orfa. 7 grudnia, godzina 18:30, Miejski Ośrodek Kultury w Zgierzu. Wystawa prac Henryka Płóciennika, 7 grudnia, 12 stycznia 2013 roku, Galeria Bank and DM Głowno.
Na mapie kultury przypinamy kolejną pineskę z kolejnymi wydarzeniami, które będą się działy albo właśnie skończyły się dziać. Dziękuję, że spędziliście Państwo to popołudnie z nami. Oprócz tego wszystkiego, co się u nas działo, chciałam przypomnieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, na które dzisiaj nie było czasu, ale na pewno powiem o tym w przyszłości. W zeszłym tygodniu jeden z łódzkich zespołów miał premierę swojej płyty i to jest naprawdę ważne wydarzenie, ponieważ nie wiem, czy jest drugi tak znany łódzki zespół. Był to zespół Kamp, który koncertuje w Łodzi, nagrywa w Łodzi i to jest bardzo ważna wiadomość, ponieważ ta wiadomość o nagraniu tej płyty obiegła właściwie wszystkie media i mam nadzieję, że takich ambasadorów Łodzi będziemy mieli coraz więcej. Bardzo Państwu dziękuję. Do zobaczenia za tydzień w piątek.